Zapadający zmierzch otulił ceglany gmach, który zdawał się być wyssany z kolorów i życia przez otaczającą go dziką roślinność. Budynek wrośnięty w jesienne drzewa przypominał zębatą paszczę czyhającą w gestwinie. Już na zewnątrz czuć było chłód starych tajemnic. Wnętrze uderzyło smrodem rdzy, wilgoci i zastygłej historii. To już nie była fabryka, lecz mauzoleum dla olbrzymich metalowych serc. Na pierwszym planie przywitała mnie olbrzymia ceglana konstrukcja pieca. Ciemne żelazne drzwiczki paleniska otoczone masywną ceglaną architekturą wyglądały jak skamieniałe oczy bestii, która niegdyś żywiła się ogniem. Rdzawe wizerunki na jej powierzchni zdawały się być hieroglifami minionego szaleństwa. Na szczyt konstrukcji prowadziły chwiejne metalowe schody, pokryte suchymi liśćmi, jedyną oznaką świata zewnętrznego. Głębiej w mroku stały one, kolosalne zbiorniki. Rdza i odpryskująca farba tworzyły na nich powierzchnię chorobliwe psychodeliczne wzory czerwieni, turkusu i brązu. Zbiorniki niegdyś pełne życia i alkoholu teraz były zimnymi metalowymi trumnami. Strome kolorowe drabiny i pomosty oplatały je jak szkielety dziwacznych pnączy. Malowane w żółte i czerwone pasy, przypominające o ostatnich pośpiesznych próbach zabezpieczenia konstrukcji przed ostatecznym upadkiem. Szczególnie jeden widok przyprawiał o gęsią skórę. Masywny bęben lub reaktor, z którego odłaziła farba w kolorze starej, zaschniętej krwi. Miał na sobie żeliwny właz z ręcznym pokrętłem, koło sterowe donikąd. Wokół schody i platformy wznosiły się ku niewidzialnemu stropowi, a każde skrzypnięcie metalu pod butami roznosiło się echem, jak westchnienie uwięzionej duszy zakładu. W innym pomieszczeniu na tle zbutwiałych zielono-białych ścian leżała zniszczona drewniana kabina kontrolna. Jej pordzewiała bryła pośrodku gruzu i rozbitego tynku wyglądała jak sarkofag. Promienie słońca wpadające przez kratowane okno nie dodawały światła, tylko podkreślały kurz i poczucie totalnego opuszczenia. Stojąc pośród tych gigantycznych, rdzewiejących potworów, słyszałem tylko szum wiatru w rozsypujących się oknach. Każdy cień, każda kropla skraplająca się z sufitu, każdy odgłos echa niosły za sobą pytanie, co naprawdę działo się w tych murach. Ile z tego, co widzę, jest tylko materialną formą, a ile duchem dawno zapomnianej pracy i życia, które nadal tu krąży.